Siemaneczko kochani, witajcie na moim kanale. We wtorek 11 listopada, przedpołudniowy jeszcze spacerek, zaraz po siłowni. Dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo ważny temat, a mianowicie spożycie białka, którego wydaje mi się, że ciągle jemy za mało na żywieniu karniwora i nie tylko, ogólnie w ogóle na jakimkolwiek żywieniu. Myślę, że brak węglowodanów w diecie, w żywieniu karniwora może powodować nieco większe zapotrzebowanie właśnie na ten makroskładnik. Tak na moje oko wydaje mi się, że 2,2 grama na każdy kilogram masy ciała na diecie karniwora będzie idealne. Aczkolwiek zaznaczam tutaj od razu, że zdecydowana większość mięsożerców zjada go o wiele więcej. Ja nie widzę w tym żadnego problemu. Może tak być, nie musi być go wcale tylko tyle. Bezpieczne spożywanie białka jest naprawdę łatwe w utrzymaniu, jeśli spożywamy również dużo tłuszczu. Słuchajcie, przestarzałe wytyczne podawały, że wystarczy białka 0,8 grama na każdy kilogram masy ciała. No słuchajcie, wydaje mi się, że jest to poziom, który odpowiada sarkopenii, czyli utracie masy mięśniowej wraz z wiekiem. Nie doprowadzajmy się do takiego stanu. Kolejne wytyczne już pokazywały przedział od 1,2 do 1,6. Okej, tu się już mogę zgodzić. Jeśli przyjmijmy tutaj tą najwyższą wartość, czyli 1,6 grama na każdy kilogram masy ciała. To jest takie absolutne, absolutne minimum, powiedzmy, u osoby mało aktywnej. Okej, tutaj się zgadzam. Ja osobiście na karniworze nie schodzę poniżej 2 gramów na każdy kilogram masy ciała, jak i wielu na żywieniu karniwora. Na tej diecie, słuchajcie, białko nabija się samo. Ja nie wiem, co trzeba by było robić, żeby nie spożyć go mniej niż 2 gramy na kilogram masy ciała. To naprawdę już jest mega wyczyn. Chyba trzeba byłoby jeść same masło <laughs> i smalec. Tak naprawdę. Bo nawet w boczku tego białeczka trochę jest. Na żywieniu karniwora, owszem, musimy jeść dużo tłuszczu, dostarczać dużo energii, ale to nie oznacza, że mamy jeść mało białka. Białko jest potrzebne do zasilania każdej komórki naszego ciała, do rozwoju każdej komórki, odnowy całego ciała. To nie są tylko mięśnie. Nie jest białko potrzebne tylko dla mięśni. Dla oczu, dla włosów, dla paznokci, dla skóry.
Dla całego ciała. Każda komórka potrzebuje białka do odnowy i do realizacji zapotrzebowania. Także dbamy o regenerację metaboliczną, spożywając oczywiście odpowiednią ilość białka. Te 1,6 grama, tak jak powiedziałem, to jest minimum. Ja uważam, że 2,2 będzie idealne. Zostawcie mi, kochani, komentarz. Dajcie mi znać, ile wy tego białka jecie, czy w ogóle to kontrolujecie, bo tak naprawdę ja uważam, że nie należy na karniworze w ogóle tego kontrolować, ponieważ tak jak już wspomniałem, białko nabija się po prostu samo i z całą pewnością, jeśli jesteś na prawdziwym karniworze, tego białka dostarczasz wystarczającą ilość. Dobrze, ja kontynuuję spacerek z moim pieskiem Nevadą, a Wam życzę klasycznie, standardowo miłego dnia.